Cześć Wrocław! Witajcie w kolejnym odcinku Project Wro, waszym szybkim przewodniku po mieście. Dzisiaj jest niedziela 21 grudnia i mamy dla was mnóstwo świątecznych inspiracji. Zacznijmy od dzisiejszych hitów. Jeśli szukacie prawdziwie magicznych wrażeń, o 18 w Hali Stulecia odbędzie się Magic Christmas Concert z udziałem Kasi Moś, Eweliny Lisowskiej i innych gwiazd. To idealna okazja, by poczuć świąteczny klimat. A dla miłośników klasyki Opera Wrocławska zaprasza na ponadczasowego Dziadka do Orzechów również o 18. Dla rodzin z dziećmi mamy Klasykę dla Smyka w Renomie o 14, koncerty dla najmłodszych melomanów. A po południu między 16 a 20 koniecznie wypatrujcie świątecznego tramwaju Bałwanek. To już ostatnia szansa na darmową przejażdżkę rozświetlonym pojazdem. Dzisiaj to także ostatni dzień na odwiedzenie kilku świątecznych jarmarków. Mowa tu o jarmarku bożonarodzeniowym Kraina Koni na Partynicach, a także zaczarowanym jarmarku pod Zamkiem w Leśnicy i Ręki Dzieła Fest na Starym Mieście. Ale spokojnie, główny jarmark bożonarodzeniowy na wrocławskim rynku trwa aż do 7 stycznia, więc macie jeszcze sporo czasu na pierogi i grzane wino. A skoro o grzańcu mowa, nie zapomnijcie o festiwalu grzańca na ulicy Świętego Antoniego, który rozgrzewa nas do 28 grudnia. A co z planami na święta i ferie? Wiele atrakcji będzie otwartych w specjalnych godzinach. Wrocławski Aquapark zaprasza w Wigilię do 14, a w Boże Narodzenie od 12. Zoo, Kolejkowo i lodowisko Tarczyński Arena również będą dostępne dla tych, którzy szukają świątecznej rozrywki. Szczegółowe godziny znajdziecie na stronach wrocław.pl. Na dłużej polecamy przepiękny Garden of Lights, Dzika Ameryka w Zoo, otwarty aż do marca, oraz interaktywny Kosmopark w domu handlowym Feniks, który czeka na Was do kwietnia. Pamiętajcie też o licznych wystawach w Muzeum Etnograficznym i Muzeum Współczesnym, które potrwają aż do wczesnego 2026 roku. Na koniec ważna informacja o jakości powietrza. Dziś we Wrocławiu jakość powietrza jest umiarkowana. Stężenie pyłów PM2,5 i PM10 jest powyżej normy, więc zachowajcie ostrożność podczas dłuższego przebywania na zewnątrz. To wszystko na dziś w Project Wro. Życzymy Wam fantastycznej niedzieli i cudownego świątecznego tygodnia. Do usłyszenia.